Siemanko ziomeczki, ja jestem cribson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Obok mnie stoi oczywiście mister Cool.
Hejo.
Nie zasłaniaj mnie, weź proszę cię, przesuń się.
Oj, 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 oj.
O, Okej, dobra, witamy was po długiej przerwie e, spowodowanej natłokiem pracy niestety, ale możecie zostawić na starcie łapeczkę w górę, ponieważ mister Cool przygotował dla was czternaście dekoracji, które dzisiaj przedstawimy, więc jest to jego pierwszy raz, który, kiedy przygotował odcinek, więc możecie za to zostawić łapkę w górę.
No, starałem się. <laughs> Ej, no weź. Nie stresuj mnie. A, jeszcze cribson tak zapomina cały czas. Zostawcie subka, jeżeli tego nie robicie, ponieważ, no, wiecie. Żeby wesoło było.
Dokładnie.
I już tłumaczę, czemu nas nie było, ponieważ, wiecie, powrót do szkoły, wystawienie ocen dzisiaj było, znaczy, jak oglądacie to, to pewnie wczoraj.
No, budowanie i takie tam rzeczy, rzeczy.
A?
Dobra, lecimy, w takim razie nie przedłużajmy może już i przedstawimy tu wam pierwszą z czternastu dekoracji. mister Cool, weź coś opowiedz o niej.
No, fajna, bardzo mi się podoba. <laughs> Bardzo długo myślałem, jak ją robiłem.
Hmm.
<laughs> I mam nadzieję...
Lubię ryby. No, filety.
<laughs>
Z morza.
Nie. Dobra, generalnie.
<laughs> Dobra, y, y, chyba maskotka to jest, tak?
Tu macie takiego... Tak, patrzcie. To jest tak... Oj, czemu się buguje? To jest taka maskotka... O. Ja się tu rzucę.
O, proszę bardzo.
To jest taka maskotka krowy. Generalnie ona właśnie tak wygląda, proszę bardzo. Patrzcie, jaka słodka, kawaii i w ogóle U W U W.
No mi się podoba, mi się podoba.
Też się podoba. Jest to taka właśnie fajna maskotka, którą możecie sobie położyć na łóżku. Znaczy, że święta. I tak ostatnio jeszcze skminiliśmy z Cribsonem. Nie pytajcie... O.
Nie no, zapytajcie.
Nie pytajcie, nie pytajcie się, co to znaczy ostatnio. <laughs> Że patrzcie, to mogą być też takie mikrozwierzęta. Jak są mikrodomki, to takie, wiecie, genetyczne mikrozwierzęta.
Ostatnio, jakieś piętnaście minut temu, kiedy próbowaliśmy to nagrać. E, dobra, idziemy dalej.
No.
Tu mamy domek z piernika. Mi się on mega podoba, chyba to jest moja ulubiona główka.
Tak, tutaj, tutaj teraz mamy jedzonko. I tutaj właśnie takie świąteczne jedzonko, bo wiecie, jest zima, święta, już jest po świętach. Ale dalej jest fajnie, zimowo.
Ale, ro <laughs> ale robiliśmy to przeciw.
<laughs> Robię to przed świętami. Zaczynałem. Tutaj mamy domek z pyka, w ogóle patrzcie na detale tego domku.
Tutaj on ma taką laskę cukrową, widzicie, zawijającą się.
O, też to widzę.
E, oraz tu ma drzwi, jakieś takie właśnie podpory.
Takie drzwi, drzwi. Ej, jak, jak on od dołu wygląda?
Pokaż od dołu, nie, od dołu zwyczajnie, od dołu nie pokazuj.
O nie, od dołu.
Tu ma okienko jakieś i tu mam jeszcze ciastka dla świętego Mikołaja.
<laughs> Ciastka takie ułożone sobie na jedno na drugich, co nie?
No właśnie, chyba że to jest taki naleśniki są, ale to ja wtedy już nie wiem.
Nie, to nie są naleśniki. Spokojnie, sprawdzałem, to nie są naleśniki, to są ciastka, tak.
Tak, na pewno? Jesteś tego pewien? Dobra, <clears throat> to lecimy dalej.
Tak.
Mamy tutaj roztopiającego się bałwana, rip bałwan.
Ojeju. Epa, jaki uchachany.
Patrz, pomimo tego jeszcze dalej jest uśmiechnięty. Już wie, że może w końcu umrzeć.
Tak. No i w każdym razie tutaj tak, mamy też e, loksy, takie przypłyszane śniegiem.
<laughs> Doczekał się. To są te, no... Mm, bale.
No, to jest to. To są bale, tylko że takie miniaturowe i tak ma takie patyki mi sygnalizować.
Tak.
I jeszcze też sobie...
Bardziej pieńki takie pościętych.
Tak, jeszcze, no w sumie racja.
Bo tu wiesz, tyle choinek rosło, a teraz już żadna nie rośnie po świętach.
Ha! Jeszcze bałwan ten. Jeszcze tak skminiliśmy. Jezus, ale mi coś na brzuch naciskała. O Jezus, duszę się.
No jeszcze skminiliśmy, że ten, że jeżeli sobie postawimy w odpowiedni sposób tego bałwana, to to jest taka śnieżka, taka kopa śniegu.
Okej. No tak.
Taka zaspa.
Dobra, lecimy dalej w takim razie. Tutaj mamy y, przed sobą pingwiny, dwa rodzaje. Mamy tutaj głowę pingwinów i mamy tu...
O, są pingwiny! Jakie głowy pingwinów? To są, to są pingwiny słodkie.
I mamy tutaj pingwiny, te takie, o, prawdziwe pingwiny. I te pingwiny ogólnie zjadają zwłoki i resztki swoich y, rodziców i tak dalej, wiecie o co.
Jesteś brutalny. Przecież to są zwykłe pingwinki.
Ale pingwiny podobno, z tego co słyszałem, nie wiem, chyba sobie sprawdzasz po odcinku, ale gdzieś to widziałem, że zjadają swoje potomstwo.
Chyba nie pingwiny.
Nie, nie pingwiny?
No chyba nie.
To jednak nie, ale jakieś właśnie takie foki, czy coś w tym stylu, czy któreś płetwale błękitne, cokolwiek.
Jakieś płetwale błękitne.
<laughs>
<laughs> Wiesz co? Wydaje mi się, że może ten... Może jakieś, nie wiem, słonie morskie.
No, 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 no właśnie, coś ten deseń.
Albo jakieś takie, takie gówniaki z takimi śmiesznymi formami.
Dobra, lecimy dalej, mamy tutaj Yeti samoloti.
A, jeszcze chciałem powiedzieć, że te pingwiny generalnie fajnie strasznie wyglądają właśnie na takich biomach, jako takie urozmaicenie, jakieś sobie coś lodowego zrobić i w ogóle.
Tak, tak. A tu mamy główki i Yetiego
Yeti samo. Yeti, którego cribson przebił na samolot.
w ostatniej próbie nagrania.
Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że on się podoba. <laughs>
Mega fajny, fajny. Ale bardzo mi się podobają te oprószone śniegiem.
To są takie grudki ziemi, takie kopki ziemi, które wystają.
One właśnie dodają tak...
Bo wiecie, mówię, to tak fajnie zaburza regularność w tym Minecrafcie.
No, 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 one dodają takiej jakby nowej płaszczyzny, bym coś w ten deseń powiedział.
No tu, zwłaszcza te z tyłu tak wyglądają, tylko ten tak śnieg lekko wygląda. To w ogóle takich nowych płaszczyzn dodaje. Zwłaszcza, zwłaszcza ta główka. O, ona jest. No, never mind. Dobra, lecimy chyba dalej. Okej, to...
Co?
Co ty robisz?
Bawię się tabletem graficznym. Co? E, dobra, mamy tu skarpetki. Dziękuję za subskrypcję.
O, sup przyszedł. O, dzięki za supka.
A to niespodzianka.
<laughs>
Jezus Maria, jak się wystraszyłem.
O Jezu, dziękujemy za supka.
Jezus. Dziękujemy za subskrypcję. Ale się przestraszyłem, Boże.
A ja się napisałem, że to donate przyszedł.
<laughs> Chciałbyś.
<laughs> Takie, no.
Tu mamy te.
Tutaj mamy skarpetki dla świętego Mikołaja.
Fajne, fajne, podobają mi się.
Z cukierkami.
One nad kominkiem wiszą.
Tak generalnie...
Wypełnione jakimiś prezentami tutaj widzicie i jeszcze cukierkami jakimiś.
A. Właśnie tak fajnie to może do domu wyglądać. Można je zawsze powiesić na ścianie.
Taka amerykańska fajna tradycja.
W choince. Właśnie, to jest w Ameryce coś takiego.
Dobra, lecimy dalej.
Tu mamy żabsony.
Żabki, żabki, żabki.
Żabsony.
Mamy żabsony tutaj dużo, e, aż dwa rodzaje. Takie bardziej detaliczne, takie bardziej ropuchy i takie bardziej żabuśki słodkie, takie, które się przyjeżdża traktorem na polu.
No. One są pod kątem. One są... One są słodkie.
No przepraszam, Jezu, Jezu, to jest już po świętach, kurde.
Człowieku. Ma być świąteczna atmosfera. Być zimowo.
No ale patrzcie.
A, zepsułem chyba wszystko.
Jeszcze, jeszcze w ostatnim odcinku powiedziałeś, więc teraz też masz powiedzieć, że te żabki są kozak.
Te żabki są kozak, świetne są.
Właśnie.
Podobają mi się, ale bardziej mi się podobają ropuchy, bo ropuchy mają większą szansę przeżycia, ponieważ one mają taki swój, takim czymś tryskają, takim jadem chyba, co nie?
No, nieważne, weź, to jest disgusting.
No to mi się bardzo podoba, zwłaszcza jak ją tak ściśniesz.
Ale fajne.
W ogóle próbowałeś kiedyś nadmuchać ropuchę?
Cicho. Weź, ty, weź, stary.
Żartuję sobie. E, podobno to była pierwsza piłka do grania w Nepalu. E, dobra.
<laughs> Panu.
<clears throat> Mamy tutaj ołówki jakieś.
W ogóle, właśnie, bo jest powrót do szkoły, co nie? Także mamy tutaj takie stanowisko.
No, dokładnie.
Mamy tutaj tak.
mister Cool, wytłumacz.
Kosz na śmieci, do którego bym wszedł, gdybym mógł, ale nie mogę niestety.
<clears throat> Zaraz ci zbudujemy jakiś spokojnie po odcinku.
<laughs> Szkoda. <laughs> Tutaj mamy ołówki. To takie...
Ogólnie ten kosz stał tutaj na pierwszym odcinku, ale ustaliliśmy, że on nie jest jakimś Michaelem Jor- Jordanem, nie będzie rzucał stąd.
No, to fajne by było. I w każdym razie tutaj mamy ołówki z Ikei, jak podejrzewam.
Właśnie, czy wy ty też zawsze podwalaliście ołówki z Ikei? Bo jak ja jeżdżę do Ikei, to biorę po dziesięć ołówków, żeby mieć pod czy, po czym, po tym czym rysować.
Jezus, cribson, ile ciekawych rzeczy można się w tym odcinku pewnie dowiedzieć.
Właśnie.
Tutaj są jeszcze książki. Także mam tutaj taki cały fajny staw. Myślę, że jak jakiś pokój.
No, ej, w ogóle ta książka ma flagę Chin. Tak trochę, w sensie...
No, no to jest... Ja bym bardziej powiedział, że to jest Rosja Radziecka.
No, trochę też, dobra. Mamy tutaj lampę z żółwiem.
No.
Fajna, podoba mi się.
Też mi się podoba.
Masna. Y, różowe ma to i to.
Fajnie, fajne jest, fajne jest pod kolor robiona.
No.
A powiem wam, że jeszcze te partikle po prostu się świetnie zgrywają. Wydaje mi się, że to jest taka fajna dekoracja, bo ona nie jest zbyt masywna. Możecie, nie zajmuje dużo miejsca, możecie ją fajnie wrzucić gdzieś do swojego pokoju.
No, dodatkowo ma żółwie, które się kochają.
No, żółwie są sztos.
Żół, żółwia stonoga, patrz. Ten żółw z tym i ten z tym i wszystkie są połączone.
Żółwia stonoga. To niezła żółwia stonoga.
Idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj mamy e, śmiesznego pana w, ma w tej, w, w, w czapce, w kapeluszu.
Ale kozak, mnie się podoba strasznie, ponieważ...
W tym, z czego króliki się wyciąga.
A, to jest ten kapelusz?
No.
A mi się podoba, bo to jest jakby ten... Tak na wróble. Po prostu to jest taki dużo mniejszy kapelusz założyliśmy.
No, kozak.
I myślę, że to też spoko wygląda.
Mi, mi to się mega podoba, jedno z moich ulubionych.
Tak? On tak śmiesznie wygląda.
A tu mamy te. Co my tu mamy? A co my tu mamy?
Siano, sianko.
Mamy tutaj siano, w takie mniejsze belki zwinięte.
Ale też... Ej, też ładne to jest.
Tu mamy takie jakby związane, tu luźno leżące.
Tak, a to są takie luźne leżące.
Fajna sprawa, trochę dyń jeszcze dodanych.
Właśnie chodzi o to cały czas, żeby zaburzać tą taką symetryczność, wiecie o co chodzi. Żeby po prostu... Ej, weź, bo się ściemnia.
Tak?
No. Ej, umyj się. No. Chodzi o to, żeby po prostu nie było wszystko takie równe, tylko są takie kopki tego siana, takie mniejsze po prostu.
Dobra. Następną, przed, przedostatnią dekoracją jest, e, jest taka mm, sól w tych solniczkach, w sensie w,
Tutaj mamy kaldurą z solą. Kaldurą z solą. Wiecie, trzymacie w takich słoikach. Nie, to nie są słoiki, bo takich się soli nie trzyma. To są jakby takie garnki, ba dzbanki w dzbanach.
dz, no dzbany z solą, coś w tym.
W kaldurach!
Czy, no tutaj macie sól, prawda? A tutaj na dole mamy takie apetyczne ciastko.
No, dokładnie. Ciastko fajne z wiśnią na górze.
Wiśnie, śniegu.
Dobra, przedostatnia dekoracja i chyba to jest jedna z moich ulubionych, jeżeli nie ulubiona. Tutaj ten andezyt, on po prostu tutaj popękał na skutek wybuchu.
Są tutaj takie drobiny skalne, takie kawałki, nie?
No właśnie, i on jakby leżał tutaj.
Ale patrzcie, to jest podobnej wielkości główka, no troszeczkę większa jest.
Nie, mniejsze tak z połowę.
Tak, ale zawsze nie wiesz, o co chodzi. To są te takie drobiny skalne, możecie jeszcze użyć tej...
Dokładnie.
Jakby był tutaj, patrzcie, był tutaj. Czekajcie, czekajcie. Tak chwilę. Cribson, zagaduj im, zagaduj ich tam czy coś.
E, tak, w ogóle popatrzcie na to T N T za kratami, ono wygląda strasznie niebezpiecznie. Myślę, że należy zachować wszystkie zasady B H P.
Dobra, skończ, skończ. Patrzcie, jak byłby tutaj na przykład śnieg, co nie?
No.
Czy zawsze można tu użyć tej główki Dirta, wiesz której? Ja teraz po nią lecę.
No, ogólnie ja ją mam, ale dobra, to ja ją postawię już.
No właśnie, możesz tam po prostu... Ale śniegu nie niszcz, człowieku. Boże święty, te estetyki chyba nie masz.
Oj tam. Nie przeszkadzaj. Przesadzaj. O.
Dobra, nie było tematu. Cribson... <laughs> Jego tu stawiam, Jesus.
Dobra. Ostatnie są ogólnie tutaj e, sałata albo kapusta, jak to woli.
Bardzo fajne.
Ogólnie to jest, głowa się nazywa lettuce, czyli e, sałata, więc chyba sałata.
Chyba sałata, a wygląda jak kapusta.
Ale wygląda jak kapusta, więc e, niech twórcy palą gumę kappa. Ogólnie strona do główek jest w opisie, jakbyście byli ciekawi, także możecie zobaczyć.
Mega mi się podoba ta dekoracja, bo ja w ogóle jedzonko lubię strasznie. Ci główki i...
No, mi też się podoba. Ale to tak wygląda fajnie. Gdy mogliby takie wprowadzić kapusty do Minecrafta.
Jest jeszcze jedna sprawa. No, kozak, jeszcze jedna sprawa. Tutaj normalnie na podzolu postawić, co ładnie wygląda. Tutaj widzimy? To jest samonować farmland.
No, dokładnie, patrzcie. Taką komendą.
Tak to się robi, stawiacie go przy wodzie, na tym stawiacie kapustę. No.
I mamy. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy w tym tygodniu.
Tak?
Eee, zostawcie koniecznie łapkę w górę, wbijcie na Discorda.
Znaczy, pamiętajcie też, pamiętajcie też, że live'y są dość często, ja jak najczęściej staram się robić live'y.
Tak. Zasubskrybujcie kanał. No i co, widzimy się już niedługo. Pa, pa!
Bye! Bye!